Jakie siedem rzeczy kupują bogaci ludzie, których nie kupują biedni i średnia klasa? Widzisz, jedną z rzeczy, która odróżnia właśnie bogatych od biednych, jest nie tylko to, że mają pieniądze, ale także majątek. Bo bogaci kupują i posiadają aktywa. Klasa średnia kupuje pasywa, myśląc właśnie, że to jest majątek. A biedni ludzie mają wtedy tylko wydatki. I dzisiaj podzielę się z Wami siedmioma rodzajami aktywów, które bogaci ludzie z chęcią kupują, nabywają i posiadają. Plus mały bonus, czyli możemy powiedzieć, że jest w sumie osiem tej punktów, ale mówię bonus, bo to coś zupełnie innego, coś, czego się nie spodziewasz. I ja to nie będę definiował aktywów w tradycyjnych terminach księgowych, tylko, a zresztą zobaczysz. Witajcie na kanale, gdzie omawiamy biznes, work-life balance, sport, biohacking. Jak to połączyć, żeby mieć nawet czas wypić ulubioną kawę. Ja lubię zmrożone iced coffee. I koniecznie subskrybujcie. Zacznijmy nietypowo, bo zawsze bonus zostawia się na później, na sam koniec, ale teraz będzie na początku. Więc co to jest? Czym jest ten bonus? To jest absolutnie nowa klasa aktywów. O czym tutaj mówię? Hmm? Wiesz? Publiczność. Zgadza się. Publiczność. Widzisz, uwaga to nowa waluta. I aby mieć publiczność, widzisz na przykład to w mediach społecznościowych. Influencerzy, którzy mają publiczność, są w stanie przyciągać uwagę innych ludzi, uwagę swoich odbiorców, a to jest warte pieniędzy. Za to się w tych czasach płaci. I w ten sposób oni są w stanie generować dochód, generować zyski, a także pieniądze z tego, co robią. Więc uwaga to nowa po prostu waluta, ponieważ bez uwagi nie możemy zdobywać klientów, a bez klientów nie możesz mieć sprzedaży, nie możesz rozwijać firmy czy biznesu, czy po prostu zarabiać. Bo widzisz, wtedy zostajesz bez zysku, bez pieniędzy. Proste. To masz <laughs> aż zbyt proste. A wielu ludzi zaniedbuje tą klasę aktywów. Uważam, że jest to właśnie klasa aktywów, którą wielu ludzi, nawet bogaci, ignoruje często nieświadomie. I jest to klasa aktywów, którą możesz łatwo skalować, rozszerzać i to bardzo szybko. dziesięć tysięcy, dwadzieścia tysięcy osób, pięćdziesiąt, sto, czy w przypadku dobrych crossów nawet, nawet więcej można zrobić sobie na, na social mediach, czy w, w innych tego typu kwestiach. Czyli masz tyle osób, które widzą ten twój przekaz, widzą to, co promujesz, to, co posiadasz, twoją sprawę, na czym się koncentrujesz, co chcesz promować. I nawet jeśli chcesz promować działalność charytatywną czy fundację, to i tak potrzebujesz uwagi. Potrzebujesz publiczności. I pamiętaj, uwaga to uwaga, bo same pieniądze nie wystarczą, żeby działać. Musisz zwrócić na siebie uwagę. Możesz uwagę zamieniać wtedy na pieniądze. Zamieniasz to w zysk. I to jest ta klasa aktywów, która może rosnąć i rosnąć i rosnąć praktycznie bez ograniczeń.
Nie ma tutaj absolutnie żadnych limitów. Skomentuj, czy o tym wiedziałeś i czy przemawiało to do Ciebie, bo wiele osób nie traktuje zasięgów i uwagi jako aktywa. Także mam nadzieję, że bonus się podobał i wróćmy teraz do właściwej listy, czyli pozostałych siedmiu rzeczy, w sumie podstawowych siedmiu rzeczy. Czyli pierwszy rodzaj majątku, który chciałem wymienić oprócz bonusu, jaki mają bogaci ludzie, jaki zdobywają, a czego, a na czym nie skupiają się biedni, jest biznes. Zobacz większość bogatych ludzi. Prawie wszyscy albo zarabiają pieniądze dzięki swoim firmom i dzięki biznesowi, albo mają zainwestowane udziały w wielu firmach. Czyli tak, więc kiedy pomyślisz o tym w porównaniu z biednymi ludźmi, to wszystko, co mają oni, to praca. Mają wypłatę na koniec miesiąca i to tyle. Także nigdy nie wzbogacisz się na wypłacie. Zyskasz bogactwo tylko dzięki firmie bądź wielu firmom. Ale czemu? Ponieważ jest to jedyny sposób, w który możesz stosować dźwignię. Możesz wykorzystać czas, pieniądze, zasoby, talenty innych ludzi, albo możesz zbudować coś, jakąś swoją rzeczywistość, swoją wizję. I Twoja zdolność zarobkowa wtedy nie jest powiązana z liczbą przepracowanych godzin. Skalujesz. Jesteś w stanie wykorzystać lewar jeden do dziesięciu, jeden do stu, jeden do pięciuset, jeden do tysiąca, żeby w ogóle budować swój biznes, żeby móc wpływać na tą większą liczbę ludzi i żeby móc dostarczać wartość rynkowi w zamian za pieniądze. I to właśnie robi biznes. To jest pierwsza klasa aktywów, biznes. A po drugie, co mamy? Drugim rodzajem aktywów, które bogaci ludzie kupują, a których nie kupują biedni, są dzieła sztuki i antyki. I to jest klasa aktywów, o której niewiele wiem, nie znam się na tym, aczkolwiek lubię kupować różne obrazy czy posągi, monumenty, ale są to raczej takie dzieła komercyjne. Więc ja nie potrafię osobiście odróżnić obrazu za trzysta złotych od takiego za pięćdziesiąt tysięcy. Także nie mam pojęcia, o co w tym chodzi, ale mam kilku znajomych inwestorów, którzy właśnie tym się pasjonują i to jest obszar, w którym ja jestem niestety totalnie zielony. Także i więcej tutaj na ten temat nie powiem. Jeśli się interesujesz, to już będziesz zgłębiał dalej sobie tą kwestię. I trzeci rodzaj aktywów, który kupują bogaci ludzie, a którego nie kupują biedni, to samochody. Oczywiście nie wszyscy traktują ten model zarabiania jako typowy zarobkowy, kupując i na przykład odrestaurowując stare antyki, stare samochody. I większość ludzi nie robi tego inwestycyjnie. I to jest chyba dobre dla każdego, bo wszyscy chcemy mieć przecież tą fajną furę. No i raczej z czasem niestety auta tracą na wartości. O tym musimy zawsze pamiętać. No chyba że rzeczywiście mówimy tutaj o kolekcjonerach albo na przykład o osobach, które kupują rzadkie modele do swojej kolekcji. I na tym można fajnie zarabiać. Także bądźmy szczerzy. Wielu ludzi kupuje samochody tylko do transportu. I idziemy dalej. Czwarty to są nieruchomości, czyli najpopularniejsza chyba klasa aktywów wśród bogatych. Bo większość bogatych ludzi albo zarabia na nieruchomościach, albo w cudzysłowie tak parkuje lub przechowuje po prostu swoje pieniądze w tych nieruchomościach. Teraz jeśli chodzi na przykład o nieruchomości, to istnieje wiele różnych rodzajów właśnie nieruchomości. Mamy lokale mieszkalne lub komercyjne. Mieszkalne to mówię na przykład o mieszkaniu albo o domu jednorodzinnym. A nieruchomości komercyjne to centra handlowe, hotele, biura, To, co jest ostatnio modne, takie powiedzenie, fajne, patodeweloperka. I to są właśnie dwa różne typy nieruchomości. A w nieruchomościach masz wiele różnych strategii. Kupujesz i trzymasz, kupujesz i flipujesz, czyli przerzucasz. Rozwijasz się, korzystasz z różnych platform, Booking, Airbnb. Wszystko zależy od tego, co chcesz zrobić, ile masz kapitału i dokąd chcesz się udać z tym. Dlaczego w ogóle tak wielu bogatych ludzi ma nieruchomości albo na przykład parkuje pieniądze w tych nieruchomościach? To dlatego, że banki czy inne instytucje pożyczkowe kochają nieruchomości. Pożyczają pieniądze na zakup nieruchomości z większą chęcią niż na coś innego. Lubią po prostu bezpieczeństwo, jakie dają nieruchomości. Czują, że to jest pewien gorący zasób, na który ludzie lubią pożyczać pieniądze. I dlatego właśnie wielu bogatych ludzi albo zarabia na nieruchomościach, albo trzyma pieniądze w nieruchomościach. Numer pięć to jest piąta klasa aktywów, którą kupują właśnie bogaci ludzie, a której biedni nie kupują. I ja tu mówiłem o aktywach papierowych, czyli obligacje, fundusze inwestycyjne, akcje i tak dalej, i tak dalej. Teraz jeśli chodzi tutaj o aktywa, to czasami my możemy kupować aktywa, ponieważ to generuje przepływy pieniężne albo dywidendy, co jest w przypadku akcji dosyć częste. I w niektórych przypadkach na przykład możemy kupować aktywa, mając po prostu nadzieję, że to aktywo z czasem wzrośnie, czyli to już jest spekulacja. Widzisz, z aktywami papierowymi można bardzo łatwo albo zarobić, albo stracić pieniądze, niestety. I tutaj takim niewątpliwym plusem jest wysoka płynność. Co to znaczy? Czyli jeśli na przykład potrzebujesz gotówki, to możesz je szybko sprzedać, te papiery wartościowe. <clears throat> Powiedzmy, że załóżmy, porównajmy to do, do nieruchomości. I żeby zmienić nieruchomość na pieniądze, to nieraz trzeba wystawić po prostu tą nieruchomość, długo się czeka, trzeba ją sprzedać, to wymaga czasu, trzeba jeździć, pokazywać i tak dalej. Możesz na przykład chcieć dostać kredyt, to kredyt hipoteczny to też zabiera dużo czasu. I z akcjami czy z funduszami powierniczymi jest trochę inaczej, bo ty możesz to sprzedać bardzo, bardzo łatwo i bardzo szybko zamienić na pieniądze. Po szóste, szósta klasa aktywów, którą bogaci ludzie z chęcią kupują, a biedni niestety nie kupują, to jest własność intelektualna. Ja mówię tutaj o patentach, znakach towarowych, markach czy prawach autorskich, a także wszelkie inne własności intelektualne, które możesz mieć. I powodem, dla którego lubię właśnie własność intelektualną, jest zdolność, dzięki której możesz skalować, czyli możesz licencjonować swoją własność intelektualną, możesz ją wypożyczać, w tak cudzysłowie właśnie, wypożyczać komuś innemu i ty otrzymujesz pieniądze za korzystanie. Dla przykładu weźmy markę Coca-Coli. Sama marka jest w rzeczywistości warta więcej niż wszystkie te aktywa twarde czy trwałe, możemy powiedzieć, które, które w ogóle Coca-Cola jako marka posiada, bo sama marka jest warta miliardy dolarów. I numer siedem to jest ostatnia rzecz, którą kupują bogaci, a której biedni niestety nie kupują, to są metale szlachetne. Ja mówię tutaj o złocie, srebrze, platynie. Bo widzisz, złoto od zawsze określa się mianem tego safe haven, czyli tej bezpiecznej, można powiedzieć, bezpiecznej przystani, że cokolwiek złego dzieje się na świecie, to złoto zawsze utrzyma swoją cenę. Widzisz, inflacja może zniszczyć waluty, ale nie metale szlachetne. Ich nie dodrukujesz tak jak pieniędzy. Nie zadrukujesz nimi długu.
Hej! Mam nadzieję, że podobało Ci się to wideo. Jeśli tak, to polajkuj i subskrybuj kanał, bo robimy takie filmy regularnie tutaj na YouTube. A jeśli masz pytania, to śmiało zadaj je w komentarzach na dole. W miarę możliwości odpowiadamy na bieżąco i powinny Tobie się wyświecić teraz inne filmy, które możesz obejrzeć i do których obejrzenia zachęcam. Także wszystkiego dobrego i dużo sukcesów. Rafał Szrajnert.